Cześć widzowie, w tym odcinku będziemy nagrywać z Planet Zoo. Dzisiaj mamy w planach sobie jakiegoś jednorożca zrobić wybieg dla niego. I mam nadzieję, że mi głosu nie wytnie. Ale kontynuując, yy, mamy w planach z- zrobić yy, takiego jednorożca. Już znajdę go. Yy, o, takiego. I mamy w planach zrobić dla niego wybieg. Tylko, no niby on jest pustynny, ale może i się uda nam zrobić, tak? Tutaj trzeba wodę wymienić, bezbrudna. Opa. I teraz jest G. A to są jakieś szympansy? Szympansy? Tak. Chyba tak. One mają aż pięć gwiazdek. Ach, krokodylki to one tu s- najdłużej, to są pierwsze zwie... Dobra, nie patrzmy się, on robi kupę. Ale to są pierwsze zwierzęta, które są w naszym parku zoo. W moim parku zoo. Yy, tutaj mamy hipopotamy, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Tu mamy pawie? Paw, paw indyjski. Tu mamy warany. Yy, tutaj mamy hipopotamy. Karłowate chyba. Yy, karłowate. Tylko je cięż, ciężko się je tak jakby utrzymuje. Niepotrzebnie im zrobiliśmy klatkę na takim wzgórzu. Tutaj mamy... To nie są guźce, tylko pekro... Pekrowiec o, o, obrożny. No. A tu, ja, tu jakiś mam problem, tu też mam jakiś problem. Budynki mały, mały klienta walić. Mhm. No i tutaj jest to. To musimy chyba zacząć budować dla nich tą klatkę. A jeszcze czaj nie doczytałem, co tu trzeba mieć, żeby je tak jakby mieć. Uj, ja. Jeden samiec, dwa samice. Stopień od cztery do dwa. trzy, od trzynastu do czterdziestu. Dobra, to jest stabilnie, możemy robić jakąś czwórkę, o. Szklana czwórka, o. I tutaj, tak no.
Trochę podwyższmy, <laughs> żeby było lepiej dla widowni. O, tutaj hop, i hop, i hop. O. Tylko ja bym bardziej to chciał z tego jakiegoś tutaj, o. Już na przykład z tego czegoś. I tą górę bym okrążył im. O, tam są takie bardziej bagniste, widzę, że tereny. To będę musiał mm, tam im zrobić. Tylko że zanim to ja postawię, to tam minie z tysiąc lat. O nie, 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 nie. Dzisiaj tylko wpuścimy jednorożce i... Nie jednorożce. Czy tak? A, no jednorożce. Yy, I skończymy ten film. O nie. Najgorzej. <laughs> Nie ucieknął chyba. A jak tak, no to nie wiem, postawię albo i lepiej o to zadbać. Ale teraz nie idzie jak to postawić. To musi być wyższe. To jest takie wysokie. Co to trzeba? Nie, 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 coś tu źle. No się... Ja bym chciał od tego zacząć i tylko to mi się robi właśnie o takie coś. Też jest opcja, tak, zostawmy. Minimalne przejście będzie. Jezu. Dobra. I teraz tu chyba będzie trzeba zrobić wejście jakieś. O, dla pracowników. Tutaj by było git, ale się pewnie nie zmieści tam. To tutaj byśmy mogli sobie zmieścić. Tutaj. O. Jest. No. Git. Yy, I teraz jeszcze jedną rosce, tylko im trzeba zrobić wybieg. O Jezu, muszę. No projekty dowolne. Hmm. Nie to. O, dobra, teraz jest. I...
To jest dla jedno... Czekaj. Czemu to mi się robi? To jest moje najbardziej... A nosorożec. Jezu. Mm, to już się pewnie nam usunie. O. Mm, Ż, E, C. Dobra. To wszystko dla nosorożca. Wszystkim. Dobra, jest też git. Tylko ją bardziej byśmy mogli dać. Ja bym ją sobie tu postawił. <laughs> Ale to są jednorożce. A jak się obracało? Dawno już w to nie grałem. Tym. Dobra, nie wiem. To tak dajmy. A to jakieś błotko. One muszą pływać. To jest pytanie, czy one muszą... To nie. O, wymóg dotyczący wody trzydzieści. Mhm. Tak, potrzebuję. No w sumie było się spodziewać. Ale no. Zrobimy, zrobimy. Da się to <laughs> szybciej przyspieszyć. <laughs> O, jest lepiej. Intensywność też. O, jest dobrze. O nie. A to na pięć muszę też zmniejszyć. O. Jest. Git, tylko tu jeszcze bym musiał zrobić jakieś... O Jezu. W dół, żeby to jakoś miało sens. Żeby mogło tu jakoś zejść. To już będzie woda chyba.
Dobra, chyba tyle to już wyjdą. <laughs> Dobra, będą miały takie długie wyjście. Tylko tyle. To w sumie logiczne, ale tutaj też jak mogą sobie popływać. One chyba też nurkują. Ale dobra, kontynuując wybieg. Łożysko byśmy mogli to dać tutaj, o. Siop tu moglibyśmy dać i tu, i tu, i tu. No to będą mogły wybierać, gdzie chcą. Tutaj jak będzie im za ciepło czy coś, to tutaj mają. O. No mogli się słodzić. To nie. O, jakąś tutaj zabawkę. To no mogły sobie pojeść. Czekaj, koryto tu trzeba dać. Pewnie wodę. O, tym się obracało. Nie. <laughs> Nie to. O, dobra. Pod X, pod X-em się obracało. <clears throat> Dobra. Tu bym... <clears throat> Co pod Z? Dobra, to i pod... A, to się pod Z robiło. I tu jeszcze duże dajmy koryto. O, gdzieś tu. I teraz tu gdzie śpią, to już mają. To im jest niepotrzebne, bo one się nigdzie nie muszą wspinać. Um, to jeszcze byśmy to im dali. O. No i tu jakieś sobie coś, o, nie wiem, poprzeciągali. Tu jakąś oponkę. No i tu błoto. O, i tu jakaś... Mm, dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapki w górę i subik. Dzięki.